Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Myślę, że już jesteśmy zmęczeni pandemią. Nie ma dnia, żebyśmy nie słyszeli coś o koronawirusie, o obostrzeniach, o kolejnych słupkach, które mówią. I nie chodzi o to, żebyśmy o tym wciąż mówili, ale to jest kontekst naszego życia. Jeśli chcemy Boże Słowo głosić, to musimy je umiejscowić w naszym konkrecie. Od roku tak żyjemy. Nawet maseczki na waszych twarzach, dobrze, że je macie, pilnujmy tego, świadczą o tym, że to nie jest taki normalny świat, tak? Nie jest to normalne takie życie. Wiele się zmienia. Progności mówią, że świat już nie będzie taki sam. I chyba oczekiwanie, że wszystko wróci w stare tory, jest rzeczywiście takie na wyrost, tak? Zresztą, czy rzeczywiście o to by chodziło? Kościół też nie będzie taki sam.
A co jest niezmienne? Niezmienne jest to, co jest pragnieniem Boga. Pragnieniem Boga wobec każdego z nas. Jakie więc jest pragnienie Boga? Jeśli chcecie znaleźć odpowiedź na to pytanie, to zapraszam was na tę rekolekcję. Znajdziesz tu odpowiedź. Jakie jest pragnienie Boga? Nie co ty myślisz. My za dużo myślimy o Panu Bogu. W tym znaczeniu, że to, co ja sobie wymyślę, to ja poczuję, tak? To, co gdzieś się we mnie zrodzi. Nie, ja nie pytam, co ty pomyślisz, co jest w sercu Boga, co realnie jest w sercu Boga. Bóg nam to objawił. To jest podane, tu nie trzeba odkrywać tego. Jesteśmy zmęczeni tym wszystkim. Tak, praca zdalna może na początku była dobra, ale po miesiącu już masz dosyć. A niektóre mamy to już za chwilę jak Solejukowa z rancza będzie mówiła po niemiecku, po angielsku, sinusy, kosinusy, tak i wszystko, no bo ma powtórkę ze szkoły, tak, jedziemy po kolei, tak, przez naukę zdalną. Jesteśmy tym zmęczeni. Do tego wszystkiego wiele wiadomości do nas dociera. Kto z was ogląda telewizor w ogóle? Ręka do góry. Przyznajcie się. No śmiało, słuchajcie, odważnie. Nie, niektórzy, podnieś rękę, podnieś, ja podnoszę, tak? Oglądasz telewizor, tak? Ja też oglądam, tak? Dobra, a jakbyśmy teraz podnieśli lewą rękę, tak? No podnieście lewą rękę. Wszyscy, którzy oglądają coś w internecie. <laughs> A tam są i dobre, i złe treści. Dobra, już nie będę was męczył, przynajmniej przez najbliższe 5 minut. I teraz tak. Popatrz, w internecie znajdujemy też wiele treści o Panu Bogu, o Kościele, o Jezusie, o Matce Bożej. I wiesz, chcę ci powiedzieć, że wiele z tych treści głoszonych jest niewłaściwych. Bo nie wszystko, co się mówi o Panu Jezusie i Matce Bożej, jest dobre. Oto w czasie pandemii ujawniły się różne takie tendencje dziwne. Oto nawet część duchownych, część świeckich, niektórzy bardzo aktywni w internecie zaczęli zwiastować, że to już jest koniec świata. Że pandemia to jest Boża kara za grzechy. Za jakie grzechy? Czy Bóg musi tak karać? No i teraz zależy, kto jaką ma wrażliwość, nie?
To za aborcję w Chinach. Pasuje? Z Chin wyszło? Aborcje tam są na potęgę? Pasuje? Pasuje. To może za niemoralność, bo tyle ofiar jest w Stanach Zjednoczonych. Jest niemoralne tam życie? Prawo coraz bardziej liberalne? Jest. Pasuje? Pasuje. <laughs> Cokolwiek podłożysz, będzie pasowało. Oto nawet publicznie, gdzie tysiące ludzi zaangażowało się w pewien projekt, który był promowany w internecie, ogłoszono tam, że się skończył już czas miłosierdzia, a przychodzi czas Bożej sprawiedliwości. Niby brzmi bardzo tak wzywająco do nawrócenia, tak? Ale do kogo? Do czego? Bo nie do Boga, którego znamy z Biblii. Oczywiście w Piśmie Świętym mamy słowo, że choćby dziś było w liturgii z drugiej Księgi Kronik, że jest jakaś kara, tak? Ale to jest też pewien sposób przedstawiania przez Żydów rzeczywistości, gdzie wszystko przypisują Bogu. Tak, są konsekwencje grzechu, są konsekwencje zła, które popełniamy, tak? I Pan Bóg nie musi nas karać, bo my sami to zrobimy. O tym jeszcze będziemy mówić na naszych rekolekcjach. Ale głównym motywem Pisma Świętego nie jest kara, nie jest to, co ludzie nazywają Bożą sprawiedliwością. Ja wam też wytłumaczę, co to znaczy, że Bóg jest sprawiedliwy. Bo jak rozumiesz rzeczywistość tak, Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za złe karze, kropka. I jak tam nie dołożysz 10 założeń i wyjaśnień, to takie zdanie jest niezgodne z Pismem Świętym. Nawet w książeczkach macie to wpisane. Przez przypadek wlazło do tak zwanego małego katechizmu. Bez pewnych założeń, o których będziemy mówić jutro, to zdanie nie prowadzi do szczęścia, tylko do lęku. Albo do mentalności niewolnika. A co to jest mentalność niewolnika? Chrześcijanin, który jest niewolnikiem Boga, aż to brzmi okropnie, ale tak się przedstawia, to jest ten, który czyni to, co Bóg mówi, bo się boi kary. Jakby nie było kary? Proszę księdza, a to jest grzech?
Albo inne pytanie. Proszę księdza, a to jest grzech ciężki czy lekki? No a czemu pytasz? No bo jak lekki, no to przeproszę, idę do komunii. Ja mówię to, jak tak ustawiasz sprawę, to już jest ciężki. Nie? To jest mentalność niewolnika. Albo Panu Bogu trzeba dać godzinę w niedzielę? No nigdzie to nie jest napisane, że to tak ma być. Pacierz trzeba odmówić? W Biblii też nie ma, żeby pacierz odmawiać. Nie znajdziecie takiego zdania. Wyliczony czas. Odmówiłeś, Ojcze nasz, zdrowaś Mario, ciach, odhaczone, jedziemy dalej. Teraz się toczy życie. A jeszcze się trzeba pomodlić wieczorem. Dobra, w przerwie, w filmie, tak, zależy która stacja. Czasem są długie przerwy, ze dwie dziesiątki byś też odmówił w czasie przerwy reklamowej, nie? Jest modlitwa? To jest mentalność niewolnika. Albo popełniłeś, tak, idziesz na przykład ulicą, tak się coś, nie, wpadłeś do dziury, nie, noga, zwichnąłeś. I co mówisz? Za jakie grzechy? No rzeczywiście Pan Bóg musi się posługiwać dziurami w drodze, nie? To nie lepiej zgłosić drogowcom, zróbcie w końcu coś z tą dziurą, nie? Nie. Pan Bóg będzie karał za grzechy w taki sposób. I widzisz, do czego to prowadzi? Do tego, że Pan Bóg jest tam, a ja jestem tu. Co prawda chciałbym być w niebie, ale muszę w takim razie się podporządkować, robić dokładnie to, co On mówi i wtedy jestem kwita. Ja zrobiłem, no to teraz zapłata. A dzisiaj usłyszeliśmy z listu do Efezjan coś innego, że zbawieni jesteśmy nie z uczynków, ale z łaski. O tym jutro. Ale jest inna droga. Jest droga bycia przyjacielem. Tak jak Mojżesz, o którym czytamy, był przyjacielem Boga. Chciałbym, żeby na moim grobie było napisane, nawet nie musi być imię i nazwisko. Naprawdę to tam potem zapomną, kto to w ogóle był. To nie jest istotne, jak się nazywam nawet, tak? Tam nie musi być napisane Przemysław Sawa, urodzony wtedy, umarł wtedy. Chciałbym, żeby tam było przyjaciel Boga napisane. Bo nie chcę być niewolnikiem Boga. Dlaczego tu jesteś? Bo trzeba. To też jest jakiś motyw. Nie neguję tego. Bo jesteś tak nauczony? Nie neguję tego. Bo potrzebujesz? Tu już jesteśmy bliżej poprawnej odpowiedzi.
Chciałbym, żebyśmy tak poznali to pragnienie Boga, byśmy byli Jego przyjaciółmi i wszystko, co robimy, robili z miłości. Dlatego jestem tu. Dlatego unikam grzechu. Dlatego robię to, co w Słowie Bożym jest napisane, czy to, co wskazuje nam Kościół, nie z lęku, ale z miłości. Kto z was, mężczyzn, był przed ołtarzem, patrzył w oczy swojej przyszłej żony i mówił: ślubuję ci miłość, wierność, uczciwość małżeńską. Czy to ogranicza twoje życie? Czy ta przysięga, pomijając już aspekt sakramentalny, nie jest po prostu tym, co zabezpiecza twoje życie, twoje małżeństwo, twoją miłość? Jesteś wolnym człowiekiem, ale nie robisz pewnych rzeczy, bo kochasz swoją żonę, bo chcesz być jej wierny. Drodzy moi, Pismo Święte ukazuje prawdziwe oblicze Boga. Na przykład w Księdze Izajasza w 43 rozdziale czytamy: drogi jesteś w moich oczach, nabrałeś wartości, ja Cię miłuję. Albo, czy może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o Tobie. Albo na przykład góry się mogą poruszyć, pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od Ciebie. Albo z Księgi Jeremiasza. Ja bowiem znam zamiary, jakie mam wobec was, wyrocznia Pana, zamiary pełne pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Czy to oznacza, że czas miłosierdzia się skończył? A przychodzi boska sprawiedliwość? I powiem, totalną manipulacją jest wykorzystywanie fragmentów dzienniczka świętej Faustyny, żeby taką tezę udowodnić, a wielu ludzi to robi, wyrywając z kontekstu. A poza tym nie dzienniczek jest źródłem objawienia, tylko Boże Słowo. Tak, Pan Jezus powiedział takie słowa, ale trzeba to wziąć w całości, a nie, że nam pasuje do pandemii. Bóg objawia się jako kochający. A czyż dzisiaj nie usłyszeliśmy przed chwilą fragmentu trzeciego rozdziału Ewangelii Jana, gdzie mamy najpiękniejsze zdanie, całą kwintesencję, syntezę całej Biblii, całego objawienia.
Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Powiedzmy wspólnie to zdanie. Ono jest tak ważne, choćby nam, nie wiem, wszystkie Biblie się straciły, to to jedno zdanie, jeśli będzie w pamięci, to mamy całą głębię Bożego Słowa. Mówmy głośno. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I drodzy panowie, teraz wy mówicie, a panie słuchają, bo chcemy wam, drogie panie, powiedzieć coś bardzo ważnego. Uwaga! Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. To nam wystarczy na razie. Tak bowiem Bóg umiłował świat. A teraz, drogie panie, powiemy wszystkim mężczyznom. Ja wam pomogę. Tak bowiem Bóg umiłował ciebie, że Syna swego jednorodzonego dał. Uwaga, panie, mężczyznom mówicie najważniejsze zdanie Pisma Świętego. 3, 4. Tak bowiem Bóg umiłował ciebie, że Syna swego jednorodzonego dał. A teraz, drodzy, powiedzmy głośno każdy o sobie, każdy sobie samemu. Tak bowiem Bóg umiłował mnie, że Syna swego jednorodzonego dał. Tak bowiem Bóg umiłował mnie, że Syna swego jednorodzonego dał. Drodzy moi, papież Franciszek w pięknym dokumencie Christus Vivit, Chrystus żyje, dedykowanym młodym i całemu ludowi Bożemu, napisał tak. Dla Boga jesteś naprawdę cenny. Nie jesteś nieznaczący. Jesteś dla Niego ważny, bo jesteś dziełem Jego rąk. Dlatego poświęca Ci uwagę i pamięta o Tobie z miłością. Powinieneś zaufać pamięci Boga. Jego pamięć nie jest twardym dyskiem, który rejestruje i zachowuje wszystkie nasze dane. Jego pamięć jest czułym, współczującym sercem. Nowy Testament, a on dla nas jest kluczem, ukazuje Boga jako Ojca. Pan Bóg chce, żebyśmy nazywali Go Ojcem. Dla nas słowo Ojciec w takim powszechnym użyciu jest pewnym takim nieczułym słowem do końca, tak? Bo raczej używamy czego? Jakiego słowa? Ojcze to może mówimy do księdza, tak? Czy zakonnika, tak? A do ojca takiego rodzonego jak mówimy?
Jak w Czechowicach mówicie? Tato! No właśnie. Jak mówisz, tato mówisz? Mamuś, tato? Tak mówisz w domu? No właśnie. I wiecie, w Biblii mamy słowo, że Paweł mówi, nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale ducha trzeźwego myślenia i możemy mówić Abba, Ojcze. To w Izraelu można usłyszeć, jak chłopcy czy dziewczyny wołają na przykład za tatą swoim. Abba, Abba! Rozumiesz? I czytasz Biblię? Jak mam mówić do Boga? Abba, Abba! A ten leci szkrab taki za tatą i woła po żydowsku, po hebrajsku, tak Abba, Abba, Abba! To jest to samo słowo. Jaką więc masz relację z Bogiem? Czy ją masz? Czy Bóg jest dla ciebie wysoko, a ty jesteś tu? Zapraszam was, chciej przyjąć Boga. No i teraz właśnie, Bóg nas miłuje i dlatego może być przyjęty. To nie jest za coś, to nie jest dzięki czemuś. Kocha nas, którzy jesteśmy na mszy, i kocha tych, którzy są złymi ludźmi. Kocha tych najświętszych i tych największych drani. Kocha każdego. Jego zamiary są nieodwołalne. Jak powiedział, kocham, to kocham. Jeśli powiedział, posłałem swego syna, to posłał swego syna. Koniec. Tu nie ma co dywagować. Mogę przyjąć, a może odrzucę? Za chwilę coś wam chcemy pokazać. Pewną scenę, która może ci pomóc znowu zrozumieć głębiej to, o czym mówimy. Spróbuj się zidentyfikować. Co ten obraz, który teraz, króciutki, zobaczysz, mówi o tobie, o twoim życiu, o twojej codzienności, o twojej relacji też z Bogiem.
Jestem głodna. Zdrzemnę się. Nie będę czuła głodu. Jestem głodna. Posurfuję na internecie. Może nie będę czuła głodu. Jestem głodna. Poczytam książkę. Jestem głodna. Zadzwonię do koleżanki.
Jestem głodna. Posłucham muzyki. Nie muszę jeść. Nacisnę pasa. Nie muszę jeść. Jestem dalej głodna.
Popatrz. To pierwsze, czy to, co to jest teraz? Masz do wyboru. Możesz cały czas być aktywnym, cały czas szukać w internecie, cały czas szukać w relacjach, cały czas szukać w pieniądzach, cały czas szukać w różnych dobrych rzeczach i nie będziesz nasycony. Ale możesz przyjąć błogosławieństwo Ojca, który jest Abba, który jest dobrym Bogiem przez Jezusa Chrystusa. Jeżeli wybierasz mentalność niewolnika, to nie dziw się, że będzie ci ciężko w życiu, bo niesiesz wszystko sam. Ale ten, kto zwróci się do Boga i pozwoli się kochać i wpuści w tą codzienność, w tą zwyczajność Pana Boga, tak jak pokazaliśmy, to jest ilustracja dzisiejszej Ewangelii. To nie, że jest życie sielskie, anielskie. W niebie takie będzie. Ale żyjemy w błogosławieństwie, żyjemy z Bożą pomocą i Bóg nie zostawia nas samymi. Chcesz, żeby było tak, jak jest teraz? Czy jak było przed chwilą? Chcemy też wam powiedzieć o tej miłości Pana Boga. Chodź, Grzegorz, chodź. Bo to nie tylko, że ja mówię, tak? Ale za chwilę wysłuchamy krótkiego świadectwa każdej z tych osób z naszej ekipy tu, dziś posługującej. Zapraszam wszystkich tutaj, tak? Jak doświadczam Boga? Chodźcie już, chodźcie. Tak.
Na środek, na środek. Nie widzą was. Jeszcze dalej, tak? Jedno zdanie każdy. 2, 3 maksimum. W jaki sposób doświadczyłeś miłości Pana Boga? Oto masz ludzi zwyczajnych, nieidealnych. Nikt z nas tu nie jest idealny. Ale chcemy wam powiedzieć jedno. Warto z Bogiem żyć. Dlaczego?
Ja doświadczam miłości Boga przede wszystkim w przebaczeniu. Jestem grzesznikiem, grzeszę każdego dnia, a mimo to jest ktoś, kto mnie kocha. Jest Tata w niebie, On mnie kocha, On mi przebacza, więc ja się też uczę przebaczać innym.
Dzięki.
Bóg kocha mnie osobiście, bezwarunkowo i zawsze mogę na Niego liczyć.
Doświadczyłam Jezusa bliskości. Doświadczyłam Jego miłości, wolności, radości i to, że jestem Jego miłowanym dzieckiem.
Z miłością otworzył mi moje oczy i moje serce. Pokochałam moje życie i otworzyłam się na innych ludzi.
Ja wiem, że Bóg mnie kocha, że jest blisko w trudnościach, w radościach, że jest zawsze.
Czegoś potrzebujesz, co oni powiedzieli? Wyzwolenia z lęku, albo poczucia, że jest się kochanym, albo właśnie przebaczenia, tak? Które przekłada się na przebaczanie ludziom. Chcemy się teraz pomodlić za was. Nie chodzi o kolejne słowa, ale pozwól, żeby Bóg zaczął działać w tobie. Zamknijcie oczy. Panie, my Cię błogosławimy w tych osobach, którzy tutaj są. Proszę Cię, abyś dał każdemu doświadczenie Twojej obecności, miłości, dobroci, wierności. Tego, że Twoje zamiary są pełne pokoju. Spraw, aby doświadczyli tego, że są ukochanymi przez Ciebie, że życie ich jest ważne dla Ciebie. Tym, którzy chorują, daj zdrowie. Tym, którzy są w niepokoju, daj pokój. Tym, którym życie jakoś się wali, daj, Panie, zbudowanie. Ale każdemu daj wolność, każdemu daj poczucie sensu, ale nade wszystko niech doświadczają Twojej chroniącej ręki. Twojej miłości, która jest za darmo, miłości, która jest stała i wierna, miłości, która góry przenosi. Kiedy oni są niewierni, Ty jesteś wierny. Kiedy oni odchodzą, Ty cały czas jesteś. I spraw, Panie, aby nikt i nic nie wyrwał z ich serc tego doświadczenia, że jesteś i kochasz na zawsze.
Amen. Amen. Powiedz amen głośno. Amen. Czyli niech tak będzie. I powiedz do osoby obok ciebie, uwzględniając, że może ktoś siedzi sam w ławce, to się do niego zwróćcie. Powiedz tak. Bóg kocha ciebie, jesteś ważny czy ważna dla Niego. Powiedzmy księdzu Piotrowi, proboszczowi. Bóg kocha ciebie, jesteś ważny dla Niego. Amen.